Hejka, witam Was dzisiaj w filmiku Q and A. Nie będzie to taki zwykły Q and A, bo będzie to świąteczny Q and A, którymi zaczniemy vlogmasa. Także na telefonie mam pytania i już będę je zadawać. Pierwsze pytanie, czy będą vlogmasy? No to tak, będą vlogmasy, tylko z tym, że one na pewno nie pojawią się codziennie z wielu względów, takich na przykład jak, że Adaś jest i po prostu przy nim no nie za bardzo da się montować tak film, żeby on codziennie wchodził na kanał, więc będą te filmiki myślę, że co trzy dni, ale wydaje mi się, że od połowy grudnia y, będą częściej wchodziły na kanał, także y, na pewno będziecie zadowoleni z tej drugiej części grudnia niż z tej pierwszej, ale mam nadzieję, że będzie ok. Drugie pytanie jest do, do nas obydwóch. Jakie jest Twoje ulubione danie, które możesz jeść przez całe święta? Panie Adrianie.
Nie mam dania. Ważne, żeby zjeść i nie chodzić głodnym.
No ale masz dwanaście potraw do wyboru.
<laughs> No. dwanaście po...
Moim zdaniem ja zawsze miałam taką fazę, że wszędzie gdzie poszłam, czy do babci jednej, czy do drugiej babci, czy w domu, to na pewno wszędzie jadłam barszcz z uszkami, ale wszędzie jadłam też pierogi, żeby innych rzeczy nie jeść, bo to już było za dużo. No i tak sobie postanowiłam, że będę jadła wszędzie pierogi. No i później stwierdzałam, gdzie są najlepsze, więc mi się wydaje, że najlepsze są pierogi, tylko oczywiście własnej roboty i tak samo uszka.
O, dla mnie sałatka jarzynowa, pierogi, uszka też mogą być.
Ja widziałam taki mem na Facebooku, że y, sałatka jarzynowa w takiej wielkiej misce i napisane, że królowa świąt czy coś takiego.
Hmm.
To mi się wydaje, że, że sałatka jarzynowa jest królową świąt. Ale tak ogólnie no to pierogi.
Zależy dla kogo, no.
Ja wybieram pierogi.
Ale kapusta z grochem też jest dobra. No, chyba tyle.
O, i następne pytanie. Mamy najlepsze świąteczne wspomnienie z dzieciństwa.
No, to opowiadaj.
No, takiego ogólnie jednego nie mam, ale wydaje mi się, że najlepszymi takimi wspomnieniami z dzieciństwa to mam tylko takie jedno, jak sobie o tym pomyślę.
To jest takie, że pisaliśmy list z moim bratem do Mikołaja zawsze. I mieszkaliśmy w bloku, więc nie mieliśmy balkonu, ale były drzwi balkonowe i poza tym balkonem było takie, taka suszarka do wieszania prania. No i tam zawsze przyczepialiśmy ten list dla Mikołaja. No i czekaliśmy, aż on y, odfrunie, ale jak go Mikołaj zabierze, ten list. No i ten. I zawsze jak gdzieś szliśmy do pokoju, czy gdzieś indziej, no to albo mama, albo tato zabierali te listy i my wtedy myśleliśmy, że to Mikołaj. No, ale jeszcze takim wspomnieniem fajnym z dzieciństwa było to, że zawsze jak była już gwiazdka, to szybko mama z tatą kazali biec do, do kuchni czy do gdzieś do innego pokoju zobaczyć, jak gwiazdka spada. Wcale tam nic nie spadało, ale my biegliśmy zobaczyć, a oni wtedy podkładali prezenty i jak przychodziliśmy, no to niby, że ta gwiazdka te prezenty przyniosła. No to chyba tyle z mojego wspomnienia. A z twojego?
No to ja za to miałem, nie miałem aż takich wspomnień, że z podkładaniem prezentów i tak dalej. Typowo takich rodzinnych i ten, ale moje wspomnienia to takie, że było dużo śniegu na pewno. Bardzo dużo śniegu, że niekiedy ciężko było gdzieś dojść <laughs> na piechotę i lepiło się bałwana i tak dalej. I jeszcze wtedy z moim bratem świętej pamięci to na sanki się chodziło i tak dalej. I no naprawdę było mega dużo tego śniegu, a teraz to zawsze albo deszcz, albo trochę tego napruszy tego śniegu i to jeszcze nie na same święta, tylko przed, nie wiadomo kiedy i taka lipa jest teraz. W ogóle zero takiego, raczej zero. No nie robi takiego klimatu świątecznego, jak tego brak tego śniegu jest.
Zawsze jak się było dzieckiem, to codziennie się wyglądało przez okno, czy leży śnieg.
No. A teraz słabizna. Trzeba jechać w góry, żeby było śniegu dużo.
Mieszkamy w górze.
No, ale typowo w góry.
No, następne pytanie mamy. Co najbardziej lubisz w świętach?
No to to, co mówiłem. Dużo śniegu. Żeby był taki fest klimat świąteczny. Jakieś zakupy. Na mieście dużo tak jakby ludzi takich, że y, są pozytywnie nastawieni. Że nikt się tak jakby nie chce kłócić i nie ma tak, nie ma tak jakby no, problemu żadnego i Tak jakby zapominamy o codzienności. Można się wyluzować, yy, odpocząć, w spokoju się najeść, a nie w biegu.
No a moim zdaniem to mm, co najbardziej lubię w świętach. Tak ogólnie to mi się wydaje, że właśnie też y, chciałabym, żeby był y, tak śnieg w święta i już od razu jest ten klimat, jak patrzy się za okno i jest biało, albo jak śnieg pada i wszyscy się są razem, nie kłócą się w ten dzień, chociaż nie w każdej rodzinie, ale nie kłócą się w ten dzień i wszyscy siedzą razem i się jakby zbierają do kupy i można się podzielić opłatkiem i przynajmniej chociaż raz w roku można sobie powiedzieć, co się myśli i pożyczyć komuś, no to co się tam chce danej osobie powiedzieć i tak dalej.
No szczególnie. <laughs>
Mi się wydaje, że to. No i pakowanie prezentów i oczywiście dostawanie też.
Ja akurat nie jestem przyzwyczajony, więc mi to wszystko jedno. Czasem lepiej, żeby ktoś po prostu był na święta, czy tak jak na przykład na urodzinach się dostaje prezenty i tak dalej, to y, dla niektórych jest ważne te, są ważne te prezenty, a dla niektórych y, po prostu ważne, żeby y, przyszli ci najbliżsi i znajomi, koledzy, koleżanki i tak dalej, a nie tylko te prezenty, typowo prezenty.
No to tak, dlatego ja pierw powiedziałam o rodzinie, a potem o prezentach.
No dobrze.
No i następnym pytaniem.
Nie tłumacz się, winny się tłumaczy. <laughs>
Tak. Następnym pytaniem jest, jaką świąteczną tradycję najbardziej lubisz? Jedzenie. Nie no, moim zdaniem nie mam takiej swojej jakiejś ulubionej fest tradycji i tak dalej, ale mi się wydaje, że ogólnie jedyną taką tradycją no to są całokształt, całe te święta i te zakupy, i te przygotowania, i te dwanaście dań na stole, i rodzina, i prezenty, to, i to wszystko mi się wydaje, że całokształt taki to jest jedną tradycją, nie mam jakiejś jednej wyjątkowej.
No, mi się od razu rzuciło na myśl coś, yy, no, tradycja, której tak jakby nie lubię bardziej niż lubię, ale nie będę o niej wspominał.
No to możesz powiedzieć, której nie lubisz.
Nie lub-, nie lubię? Nie lubię życzeń składać yy, przy dzieleniu się opłatkiem. Nie lubię. Nie lubię.
Czemu nie lubisz?
No, nie lubię i już.
No okej. To będzie teraz następne pytanko. Czy odliczasz dni do świąt?
Nie odliczam dni do świąt i nawet nie wiem dokładnie, jaka jest dzisiaj data. Nie no, wiem, no w sumie wiem, ale tak ogólnie nie ten, nie wiem jaka jest data, zbytnio też czas też chyba nie. <laughs>
No mi się wydaje, że w tym momencie nie odliczam, ale z, z racji tego, że będę nagrywała vlogmasy, no to będę musiała zwracać na to uwagę i będę musiała odliczać, ale na pewno odliczam dni do czegoś, o czym właśnie będziecie wiedzieć dopiero od połowy grudnia. To na pewno do tego odliczam na razie dni, a później od tamtej pory będę odliczać dni do świąt.
Bo szczęśliwi czasu nie liczą.
<laughs> Później jest pytanko, jaka twoja choinka będzie w tym roku?
Jaka będzie zielona.
No ale ogólnie jak będzie wyglądała i tak dalej. Moim zdaniem taką, nie wiem jak będzie wyglądała, ale na pewno nie będzie u nas w domu żadnej choinki, ani żadnych ozdób, ani nic związane, związanymi ze świątami, oprócz tego, co mamy na głowach i tych lampek, ponieważ nie będzie nas w domu.
<laughs>
<laughs> Ale o tym wam nie mogę więcej zdradzić.
Także, także nie przychodzić, nie pukać i nie zawracać gitary.
Kolędników nie zapraszamy.
No.
No. I twój ulubiony świąteczny film?
Świąteczny film?
No, ulubiony twój.
Ja mało oglądam filmów, więc...
W ogóle czuję się, jakbym przeprowadzała z tobą wywiad, panie Mikołaju.
Ja mało filmów oglądam, więc... Ja wiem. Musiałbym pomyśleć. Może ty powiedz o swoim, a ja się zastanowię.
Na pewno w dzieciństwie powiedziałabym, że Kevin, ale teraz no to już Kevin, no to jest już taki... Puszczają już go w październiku, później jeszcze w listopadzie i nie wiadomo jeszcze kiedy. Jeszcze na wakacjach może go zaczną puszczać. Więc no Kevin już tak odpada, bo kiedyś no to on tylko w święta leciał, a teraz to co chwilę go puszczają. Ale mi się wydaje, że jedynym takim fajnym wspomnieniem, które mam z filmem, to jak byliśmy na tym filmie Listy do M. I to może być jako mój ulubiony film świąteczny.
Co w kinie byliśmy.
No.
No. A ja w sumie nic nie wymyśliłem mądrego. Ani niemądrego też nic. Więc yy, przypomnij mi się pewnie już po nagraniu. <laughs>
No ja tak ogólnie, no to pierwsze co się nasuwa to Kevin, no a drugie no to te Listy do M i ten, i tyle.
Ale były jeszcze jakieś filmy świąteczne. Ale są takie z Mikołajem filmy też różne. I one są takie w miarę fajne, ciekawe i ten.
Tylko teraz nawet bym, jakbym nawet powiedział, jak wiedział jaki film i tak dalej, to i tak nie podam.
To byś nie wiedział, jak się nazywa.
No, i tak bym nie podał nazwy.
No, a ja na przykład bym obejrzała teraz taki film jakiś świąteczny, ale nie taki polski jakiś z tytułem, tylko jakiś taki typowo zagraniczny.
No, to ja nie mówię, nie myślę może teraz o polskim.
Następne pytanie. Jakiej potrawy świątecznej najbardziej nie lubisz?
Nie. A jest coś, coś, co można wybrać?
No, z tych dwunastu potraw tradycyjnych.
No, z tych?
Ale moim zdaniem to nie jest potrawa, ale do picia ten kompot suszu jest najgorszy i nigdy go nie piję i właśnie on.
Ja chyba mogę wszystko zjeść. Wszystko jem, wszystko. Wszystko to, co jest.
No to ostatnie już mamy pytanie.
Jak ktoś jest głodny, to wszystko zje.
I ostatnie już mam pytanie.
Nie dosłownie.
Jakie plany macie na święta?
Kto?
Więc, no.
My? My?
No. Więc nie ma, nie możemy zdradzić w sumie, jakie mamy dokładnie plany na święta, ale na pewno do połowy grudnia będą to vlogmasy u nas na miejscu, a po połowie grudnia to się zmieni, ale to już zobaczycie, nie będę wam zdradzać, sami zobaczcie, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie i wszystko róbcie, to będziecie wiedzieć, co będziemy robić.
Mamy plan się dobrze bawić. I tyle.